Jakiś czas temu na kanale pojawił się materiał o zajmującym pierwsze miejsce wśród dwunastu Kizuki, którzy to stanowili elitarną świtę Muzana. Tak najwyższy czas przybliżyć historię Domy, który w hierarchii zajmował drugie miejsce, a także miał swój debiut w ostatnim odcinku drugiego sezonu. W tym miejscu przestrzegam was już tylko, że w dalszej części materiału pojawią się spoilery z dalszych tomów mangi. Pierwszy raz Domę poznajemy przez pryzmat wspomnień Gyutaro oraz jego młodszej siostry Daki i to w momencie, kiedy wydawało się, że jest im pisana śmierć w wyniku obrażeń, jakie te dzieci odniosły przez zatarg z ludźmi. Z jednej strony lokalna społeczność obawiała się gwałtowności chłopca, a z drugiej chcieli się zemścić na jego siostrze, paląc ją żywcem za okaleczenie klienta z dzielnicy rozrywki. Tak przechodzimy do momentu, kiedy mszcząc się na oprawcy swojej siostry, Gyutaro ucieka, niosąc jej drobne ciało, aż wreszcie traci siły i upada. W tym momencie znajduje ich Doma, który z uśmiechem na twarzy i ze spływającą z ust świeżą krwią oraz martwą ofiarą w ramionach przemawia ze spokojem do dzieci, mówiąc, że za chwilę umrą i że życie należy cenić. Dlatego postanawia podzielić się z nimi swoją krwią oraz dodaje, że jeżeli tylko ten mężczyzna, czyli Muzan, ich wybierze, staną się demonami, a w przyszłości może nawet wyższymi rangami. Jakiś czas od tego momentu Doma zostaje drugą wyższą rangą, przewyższając nawet starszego demona w służbie Muzanowi, czyli Akazę. Tak dochodzimy do zebrania wewnątrz nieskończonej fortecy zwołanego przez króla demonów, w którym udział brały najwyższe rangą demony, w tym Doma, i dla wszystkich było jasnym, że takie zwołanie wszystkich musiało oznaczać śmierć któregoś z wyższych rang. Przed przybyciem Muzana drugiej wyższej randze udaje się sprowokować Akazę poprzez ignorowanie słów demona o zabraniu ręki z ramienia i cały czas beztroską rozmowę o tym, jak z podarowanego wazonu przez Gyoko zrobił sobie dekorację, w której trzyma ludzką głowę. Akaza traci cierpliwość i uderza Domę, w wyniku czego dosłownie na chwilę traci dolną część swojej twarzy, która jednak momentalnie się regeneruje. Zaś chwilę potem przybywa Muzan, oznajmiając, że wyższa ranga Gyutaro nie żyje. To prowadzi do tego, że Doma z ekscytacją uważa, że powinien zostać ukarany za niepowodzenie Gyutaro, którego polecił i na przeprosiny chce wydłubać sobie oko, na co Muzan odpowiada, że nie potrzebuje jego gałek ocznych oraz że już wcześniej spodziewał się ich przegranej, a później dodaje, że niczego nie oczekiwał od żadnego z wyższych rang. Doma kwestionuje te słowa, pytając, czy kiedykolwiek zawiódł oczekiwania swego pana, na co Muzan odparł, że rodzina Ubujaśki wciąż nie została zniszczona, a niebieska lilia pająka po setkach lat również nie została znaleziona, dlatego król demonów zaczyna kwestionować sens istnienia wyższych rang.
Na co druga wyższa ranga odpowiada wówczas, że niestety nie jest dobry pełniąc rolę detektywa. Później również udaje mu się sprowokować Akazę, który atakuje Domę za działanie bez wyraźnego rozkazu Muzana, chcąc zdobyć informacje od jednego ze zgromadzonych i tym samym wprowadzając chaos. Cios Akazy sprawia, że Doma traci całą górną część głowy od ust w górę, która tak jak wcześniej momentalnie się regeneruje. Zaś Doma szybko stara się udobruchać Kokushibo, który odciął rękę Akazie za nieprzestrzeganie autorytetu w stosunku do hierarchii ustanowionej przez Muzana. A kiedy Doma słyszy o pomyśle krwawej walki o wyższą rangę dla demona, który dopiero co go uderzył, stwierdza, że jest to strata czasu, mówiąc, że trzecia ranga i tak go nie pokona, a wcześniejszych ciosów wyprowadzonych w jego stronę celowo nie unikał. Tak zebranie dobiega końca, Doma stara się bezskutecznie porozmawiać z Akazą oraz zabrać się na misję z Hantengu, a także Nakimę wyraźnie odmawia albo jego zalotom, albo spotkaniu i przenosi go z powrotem do jego miejsca kultu, którego jest obecnym założycielem oraz głównym obiektem wiary tej sekty. Żeby nieco lepiej zrozumieć, o co chodzi i jak to się stało, że Doma zaczął być czczony, musimy cofnąć się do jego dzieciństwa, czyli o ponad sto lat od wydarzeń z głównego wątku. Wtedy to też na świat przychodzi zdrowe dziecko o rysach uważanych za niezwykłe, tęczowych oczach oraz śnieżno-białych włosach. Z jakiegoś powodu ludzie uważali, że ktoś o takim wyglądzie może komunikować się z bogami, a jego rodzice, których uważał za głupich, umieścili go na czele kultu, który zyskał nazwę rajskiej wiary. Najprawdopodobniej miało to nawiązywać do drogi zbawienia człowieka i poprowadzenia ludzi do raju, a rolę tego, kto wskaże im drogę, wyznaczoną przez niebiosa, miał przyjąć nikt inny jak Doma. Jednak problemy piętrzą się już od początku, ponieważ Doma nie tylko nie słyszy głosów żadnych bogów, ale także wszelką wiarę uważa za fikcyjną i poniekąd niepotrzebną. Podczas gdy ludzie przychodzili do niego z problemami, prosząc o radę w cierpieniu, chłopiec uważał wszystkie historie, z jakimi do niego przychodzono, za nudne, zwłaszcza kiedy ludzie prosili go, aby poprowadził ich do raju, co wywoływało płacz w młodym Domie, który nie wierzył w istnienie takiego miejsca. Nie mógł zrozumieć, dlaczego ludzie przychodzą radzić się dziecka w takich sprawach, zamiast przyjąć do wiadomości, że każdy musi umrzeć i zgnić. Jednak mimo tego nie zaprzestał wykorzystywania swojej pozycji i przemawiania do ludzi, uznając, że jest to jego misją, a wkrótce nawet znalazł swoje własne rozumienie raju, ale o tym powiem nieco później. Trzeba zaznaczyć, że Doma to dziecko obojętne na bodźce oraz nie mające przywiązania do nikogo i niczego oraz nie potrafiące zrozumieć, jak czują się inni poza zimną kalkulacją. Tak praktycznie otrzymujemy definicję psychopaty, co naprawdę dobrze widać w momencie, kiedy jego matka zabija męża, a następnie sama popełnia samobójstwo. Doma, będąc naocznym świadkiem tych wydarzeń, w ogóle nie jest poruszony śmiercią swoich rodziców, a zamiast tego uznał ich za brud pamiętający się po pokoju oraz przeszkadzał mu zapach krwi, dlatego chciał wywietrzyć pomieszczenie, żeby smród nie przeszedł jego ubrań i mebli.
Pokazuje to, że charakter Domy nie został wypaczony przez zostanie demonem, a jego zachowanie było takie od początku. Chociaż można by jeszcze myśleć o warunkach, w jakich dorastał Doma, ale zdecydowanie nie to chce nam zaprezentować manga, więc pozwolę sobie pominąć ten temat. Tak naprawdę moment, w którym drugi raz spotykamy Domę oraz poznajemy lwią część jego przeszłości oraz charakteru, włącznie z tym, co powiedziałem na temat jego wspomnień, ma miejsce w Fortecy Nieskończoności. To właśnie tam dochodzi do spotkania z Shinobu Kocho, na której widok bardzo się cieszy, mówiąc, że kolejny posiłek wpadł mu w ręce. W rzeczywistości podczas gdy zaczął się przedstawiać filarowi Owada i rozmawiać spokojnie, jakby właśnie pił z nią herbatę, obok niego spoczywał tabun kobiecych ciał, a gdy jedna z kobiet okazała się żywa i zaczęła wzywać pomocy, Doma chciał ją uciszyć zabijając, a kiedy nie udało mu się to za pierwszym razem, sprawił, że eksplodowała w rękach Shinobu. Wtedy też zabójczyni demonów potwierdziła, że demon ten używa ostrych wachlarzy do walki, natomiast Doma zaczął opowiadać w tym momencie o sobie jak wybawcy swoich wyznawców, podczas gdy Shinobu to zanegowała, mówiąc, że dziewczyna, którą przed chwilą zabił, wyraźnie cierpiała i błagała o pomoc. Na co wyższy rangą Kizuki odparł, że uwolnił ją od bólu i strachu, a ponieważ wszyscy się boją, dlatego zjada swych wyznawców, żeby ci mogli już na zawsze żyć z nim, biorąc do swego serca ich krew, nadzieję oraz ciało, przez które prowadzi ich do zbawienia. Filar Owada pyta ironicznie, czy wszystko w porządku z jego głową oraz że ma po tym ochotę wymiotować. Następnie wściekła pyta Domę, czy pamięta płaszcz, jaki filar ma teraz na sobie, na co ten odparł, że taki sam nosiła jej siostra, której nie udało mu się pożreć przez wschodzące słońce. Mówiąc to takim wesołym tonem, szybko udaje mu się w pełni rozwścieczyć Shinobu, która następnie przystępuje do ataku, przebijając demonowi lewe oko tak szybko, że nie miał szansy na unik. Doma od początku lekceważył Shinobu, ponieważ słusznie zauważył, że przy jej budowie ciała i sile fizycznej nie zdoła przeciąć mu szyi. Po niedługim czasie na Domie zaczyna działać trucizna, po czym odkrywa, że to nie siła jest mocną stroną tej zabójczyni demonów. Jednak trucizna działa tylko w nieznacznym stopniu, ponieważ demon szybko wyprodukował przeciwciała, zyskując odporność oraz oznajmia, że był na to gotowy od czasu trucizny zastosowanej na jednym z członków pajęczej rodziny, chociaż przyznał, że trucizna, którą został potraktowany, była o wiele silniejsza. Jednak Shinobu mimo pewnej irytacji zdaje się nie być tym zrażona, ale ze względu na demoniczną sztukę krwi powietrze wokół było bardzo zimne, przez co filar miał coraz większy problem z oddychaniem. Shinobu wciąż próbując otruć Domę, wielokrotnie go atakuje, jednak demon wyprowadza równoczesny atak, poważnie ją raniąc. I kpiąc z niej, że najprawdopodobniej jest najszybszym filarem i gdyby tylko miała więcej siły, bez trudu dałaby radę pozbawić go głowy.
Zabójczyni demonów mimo bólu i rozległych ran stara się znaleźć zachętę w słowach swojej siostry, wybrzmiewających w jej myślach, i tym razem udaje jej się zmylić swego przeciwnika, który trafia jedynie w jej płaszcz, podczas gdy Shinobu udaje się przyszpilić demona do sufitu, wbijając katanę w jego szyję. Jednak wkrótce jej miecz opuszcza szyję demona, a Doma naśmiewając się z Shinobu pyta, czemu jej trucizna przestała działać oraz zatrzymuje ją w mocnym uścisku, przyciągając ją do siebie dzięki demonicznej sztuce krwi. Następnie uważając, że starania zabójczyni demonów były zbyteczne, ale za to urocze, nazywa ją cudem oraz stwierdza, że jest teraz godna, żeby ją pożarł, pytając już tylko, jakie są jej ostatnie słowa, na co Shinobu odparła, żeby szedł do piekła. Wreszcie do pomieszczenia wkracza Kanao, a widząc, jak Doma zabija filar owada, młoda zabójczyni demonów próbuje bezskutecznie uratować Shinobu przed pochłonięciem przez demona. Na co ten odpowiada ze swoim standardowym, uśmiechniętym wyrazem twarzy, żeby nie przeszkadzano mu w posiłku oraz oblizując spinkę do włosów, mówi, że noc zapowiada się wspaniale ze względu na tak dobre posiłki pchające mu się w ręce. Doma zauważył także, że Shinobu dała przed śmiercią niemy sygnał swoją dłonią, jednak nie wiedział, co to oznaczało. Następnie demon zaczyna opowiadać o tym, jak przejęła go śmierć Akazy, płacząc nad jego losem. Na co Kanao słusznie mu odpowiada, żeby przestał kłamać, nazywając jego słowa przypadkowym bełkotem, zaś jego samego pustą skorupą niezdolną do okazywania uczuć, a jedynie udającą emocje. Po czym szyderczo pyta go, po co w ogóle się urodził. To sprawia, że twarz Domy jest poważna, a on stwierdza, że przez całe swoje życie nie spotkał nikogo tak okrutnego w swych słowach. Na co Kanao mówi mu, jak go nienawidzi oraz że jego życie zupełnie nic nie znaczy, podkreślając tylko, jak komiczny jest, nieudolny w udawaniu emocji, przez co często nie pasują one do słów, jakie wypowiada. Po tej wymianie zdań zostaje zaatakowana przez demona, ale udaje jej się zrobić unik i trafić w brzuch Domy, a następnie dostosowuje się do ruchów drugiej wyższej rangi, przez co on sam stwierdza, że może być silniejsza od Shinobu. Po tym jak Doma zorientował się, że Kanao jest w stanie przewidzieć jego ruchy za pomocą swego wzroku, wielokrotnie próbuje ją go pozbawić, aż wreszcie korzysta z demonicznej sztuki krwi, zmuszając Kanao do defensywy i szydząc z niej, że wycofując się nigdy nie zdoła go pokonać, a kiedy sytuacja jest naprawdę beznadziejna, przez dach przebija się Inosuke, ratując Kanao z opresji. Doma jest zaskoczony elastycznością Inosuke, a zwłaszcza po ataku, w którym zabójca demonów zwiększył zasięg swojego miecza przez przestawienie stawów, demon jest całkowicie zszokowany, mówiąc, że przez całe swoje długie życie nigdy nie spotkał takiego wojownika. W tym czasie maska dzika znika z twarzy Inosuke, a Doma stwierdza, że gdzieś widział już tą twarz.
Ponieważ nie dostał pomocnych odpowiedzi, jako dumny ze swej pamięci, postanowił przebić sobie głowę palcem i wydobyć interesujące go wspomnienie. Tak zaczyna opowiadać historię sprzed piętnastu lat, kiedy to kobieta mająca nie więcej jak osiemnaście lat przez ciągłe maltretowanie ze strony męża trafiła do sekty rajskiej wiary. Natomiast kiedy po raz pierwszy trafiła przed oblicze Domy, była mocno pobita oraz ślepa na jedno oko, ale kiedy wyzdrowiała, Doma uznał, że jest piękna i chciał trzymać dziewczynę imieniem Kotoa przy sobie, nawet jeżeli uważał ją za mało inteligentną. Demon mówi wówczas, że to musiała być matka Inosuke, na co zabójca demonów stwierdza, że wychowały go dziki. Lekko zdziwiony Doma wyprowadza go z błędu, że przecież jest człowiekiem, więc i człowiek musiał go urodzić. I tak dochodzi do ponownej walki, ale po tym jak demon rani dwójkę zabójców demonów, kontynuuje swoją historię. Kiedy to musiał zacząć ścigać matkę Inosuke, ponieważ ta odkryła, że Doma pożera wyznawców kultu, a chcąc uciec zgubiła się w lesie i utknęła na klifie, zmuszona do zrzucenia swojego dziecka z klifu do wody. Demon był przekonany, że dziecko pozostawione sobie i tak umrze, a bardzo podobnie uważał w przypadku matki dziecka, wierząc, że teraz czeka ją albo okrutne życie, albo śmierć, dlatego poniekąd czuje się wybawcą przez to, że ją pożarł. A dalej komentuje życie kobiety, mówiąc, że jej życie było pełne smutku, a zatem bezsensowne. Inosuke po czasie odpowiada Domie, że pokaże mu, jak wygląda prawdziwe piekło. Doma jednak nie wierząc, że takie miejsce istnieje, dementuje słowa Inosuke, na co ten mu odparł, że stworzy dla niego prawdziwe piekło. Natomiast druga wyższa ranga mówi, że nie ma już czasu na zabawę, ponieważ Akaza zginął, dlatego tworzy dwa mniejsze klony przeciwko duetowi jego przeciwników, cały czas zastanawiając się, jak Inosuke zdołał nie wdychać lodowatego powietrza dookoła. Jednak postanawia to zignorować i chcąc opuścić pomieszczenie, decyduje się jeszcze stworzyć trzy klony, aby pozbyć się pozostałych zabójców demonów w nieskończonej fortecy. Kanao tylko krzyczy, że muszą wytrzymać jeszcze trochę, natomiast Doma zastanawia się, co to może znaczyć, ale również postanowił to zignorować i wyjść z pomieszczenia. Jednak w tym momencie twarz demona zaczyna się topić i upada na podłogę, podczas gdy jedno z jego ramion pęka. Mianowicie okazało się, że Shinobu od początku miała plan na żarłocznego demona, pożerającego głównie kobiety, przystosowując swój organizm przez ponad rok na wypracowanie stosownej odporności. Natomiast trucizna, którą filar owada zgromadził wewnątrz organizmu, będąc jednocześnie prawdopodobnie pierwszym człowiekiem na ziemi, który tego dokonał, to trzydzieści siedem kilogramów unikalnej trucizny opracowanej przy pomocy Tamayo. Biorąc pod uwagę słowa Shinobu, że jej miecz mieścił jedynie pięćdziesiąt mililitrów, to taka dawka wydaje się ogromna, przez co również trudno byłoby ocenić skutki uboczne w jej dalszym życiu, gdyby nie zginęła. Doma desperacko próbuje się regenerować, a nawet przeprowadza ostateczny atak swoją najsilniejszą techniką, jednak ze względu na jego wielkie osłabienie był to potężny, ale nieprecyzyjny atak, przez co Kanao i Inosuke udaje się pozbawić demona głowy. Doma wciąż nie dowierza, co właśnie się stało, wciąż próbując zregenerować swoją głowę, chcąc powtórzyć sukces niektórych potężnych demonów, jednak zdaje sobie sprawę, że jest to daremny trud, dlatego jedynie wspomina swoje przeszłe życie. Przypomina sobie moment, jak w wieku dwudziestu lat stał się demonem, a potem przeżył ponad sto lat, jednak mimo takiego czasu wciąż ludzkie emocje pozostawały mu obce. W swojej jaźni spotyka Shinobu, która trzyma jego głowę, a Doma wita ją i pyta, czy stoi przed nim Kanae czy Shinobu, na co ona odparła, żeby nie wymawiał ani jej imienia, ani jej siostry, bo robi się jej od tego niedobrze. Następnie Doma zaczyna komplementować truciznę, której nie był w stanie nawet wyczuć, dopóki ta w pełni nie rozprzestrzeniła się w jego ciele. Shinobu wydaje się lekko sfrustrowana, że nie mogła samodzielnie zabić drugiej wyższej rangi przy użyciu własnej trucizny, ale ostatecznie była zadowolona z rezultatu połączonych sił z Tamayo. Te wszystkie wydarzenia praktycznie w ogóle nie wpłynęły na Domę, który tym razem zaczął po prostu myśleć na głos, czy udało mu się odkryć, czym jest miłość dzięki filarowi owada, nazywając Shinobu słodką oraz że skoro emocje istnieją, to może niebo i piekło również jest prawdziwe. Na koniec zadał jeszcze równie bezczelne pytanie w stosunku do Shinobu, pytając, czy pójdzie razem z nim do piekła, na co ta odparła podobnie jak za życia, żeby sam szedł do piekła, nazywając go przy tym bezwartościowym draniem. I to na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że również ten film przypadnie wam do gustu i mimo swojej długości zbytnio was nie zmęczy. Dajcie również proszę znać, czy bardziej interesują was skrótowce i podsumowania całej historii, w jakiej postać uczestniczy, czy może bardziej podoba wam się ogólna forma z mniejszą dokładnością względem mangi. Oraz dajcie również znać, czy historia Domy wam się podobała. To do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
文句はねえよな。